Nie. No co? <laughs> Uważasz, że babcia ci pozwoli? By ci dała zabaweczkę, tak, dla takiego malutkiego pieseczka, tak, idź do babuni, idź na skarż, no. Idź powiedz babci, że ja nie chcę ci dać zabawki dla dzieci. No idź na skarż babci. <laughs> No wiesz co, chyba oszalałeś, dziubasku. Nie ma, nie ma tamtych zabawek. To nie jest dla ciebie.